Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na kanale Fan Gier Tech. Witam też nowe osoby, które są tutaj pierwszy raz. Ja jestem Piotr, a to jest seria Pogadajmy przy kawie, więc zróbcie sobie dobrą kawkę, czy tam herbatkę jak wolicie i zaczynamy. Słuchajcie, na samym początku, zanim jeszcze zacznę temat nowej generacji konsol, która pewnie nadejdzie w najbliższych latach, to mam taką wiadomość, że jeżeli ten film osiągnie trzysta łapek w górę i zostawicie taki wpis pod swoim komentarzem kubek, to będą do zgarnięcia cztery takie kubki. Ja wylosuję osoby, które zostawiły taki komentarz, oczywiście zostawiły łapkę w górę, zasubskrybowały kanał i będą miały do następnych odcinków razem ze mną z takiego fanowskiego kubeczka będą mogły napić się kawy. A jeżeli Cię to kompletnie nie interesuje, nie interesuje Cię mój kubek, no to oczywiście też zostaw łapkę w górę i subskrypcję, za którą Ci od razu bardzo dziękuję. Słuchajcie, zaczynam temat. Temat jest taki, że nadchodzi nowa generacja konsol. I to jest nieuniknione, to jest normalne. Stara odchodzi, nowa nadchodzi. Ale ja tak ostatnio się zastanawiałem, czy w ogóle jest mi to potrzebne. Słuchajcie, ja zaczynałem swoją przygodę od PlayStation dwa jako młody chłopak. Bardzo mi się to podobała, bardzo mi się podobała ta konsola. Byłem pecetowcem, mój brat miał peceta, no i potem właśnie pojawiło się PlayStation dwa w domu, jakoś tam zobaczyłem w jakimś sklepie i udało mi się to nabyć, slimkę, i zakochałem się w konsolach. Po przyjeździe tutaj do Wielkiej Brytanii, bo w tej chwili mieszkam w Wielkiej Brytanii, kupiłem sobie też PlayStation dwa. Kupiłem czy znalazłem, chyba pierwszą znalazłem na ulicy, leżała taka troszeczkę zdezelowana fatka, to ją wzięliśmy z małżonką do domu, podłączyliśmy i okazało się, że działa. No i zaczęliśmy grać na tej konsoli, tam ogrywaliśmy masę tytułów, Most Wanted, Blacka, Tomb Raidery, Anniversary i wiele, wiele innych ciekawych gier, które w tamtym czasie wychodziły na PlayStation dwa. No i wiadomo, że rok po roku przychodziło, było PlayStation dwa, było PlayStation trzy, cztery. Jakiś czas sobie odpuściliśmy konsolę, przerzuciliśmy się na peceta i potem znowu kupiliśmy PlayStation cztery Pro. I ja wam kurczę powiem, kochani, że ja to PlayStation cztery Pro oczywiście mam do teraz, yy, bo zbieram konsole, zbieram wszystkie konsole, nie sprzedaję, to to co kupuję zostaje u mnie na półeczce, leży, raz na jakiś czas przetrę z kurzu i to sobie tam po prostu jest.
Ja tej konsoli mógłbym używać do dzisiaj. No serio wam mówię, kochani, ja tak ostatnio liczyłem, ile gier tak naprawdę wykorzystało PlayStation pięć, w które ja gram. Ja nie mówię ogół. Ja nie mówię ogół gier, które są tylko na PlayStation pięć i omijają już poprzednią generację konsol. Ja mówię, w które ja gram. No to słuchajcie, garstka. Absolutnie garstka. Ready or Not, które za mną leci, które wyszło niedawno, dosłownie dwa miesiące temu, w które się zagrywam. Zresztą zapraszam was na mój drugi kanał, Sektor Zero. Podlinkuję linka właśnie w opisie tego filmu, gdzie gramy sieciowo w tą gierkę, jest świetna, jest rewelacyjna. No to ta gra no, tylko jest na PlayStation pięć. No to dobra, to jest jedna gra. I powiem wam, że to wszystko. To jest wszystko. No i Battlefield, który, Battlefield sześć, który wychodzi w przyszłym miesiącu, tak? W październiku będzie premiera, no to jest ta gra, na którą ja czekam i ona tylko już jest na obecną generację konsol. A więc konkluzja sprawy jest taka, czy mi jest pot-, czy mi będzie potrzebne PlayStation sześć? Ja, ja nie wiem, no serio, nie wiem, czy ja będę się przymierzał na start generacji, czy tam Xboxa nowego, czy PlayStation sześć do zakupu tego sprzętu. Ja wiem, że to będzie mocniejszy sprzęt. Ja wiem, że na przykład jest taki problem, że PlayStation pięć kompletnie nie radzi sobie z silnikiem Unreal Engine pięć. Że są spadki klatek i statery i wiele innych problemów, które na przykład PlayStation sześć prawdopodobnie rozwiąże, no bo będzie miała dużo więcej mocy. Też może zostaną zastosowane jakieś techniki, chociażby takie, jakimi posługuje się, posługują się karty Nvidii z serii czterdzieści czy pięćdziesiąt, jeżeli chodzi na przykład o produkowanie sztucznych klatek. I ten problem w nowej generacji może będzie rozwiązany. Może, bo tego też do końca nie wiemy. No i ja serio zaczynam się zastanawiać, czy jeżeli za te dwa lata, powiedzmy w tym dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, pod koniec, czy może pod koniec, może nawet przyszłego roku, czy dwa tysiące dwudziestym ósmym, tego dokładnie nie wiemy, to są tylko spekulacje, czy ja będę chciał tą konsolę na premierę i czy będzie w ogóle dostępna. No myślę, że będzie dostępna, że już nie będzie takiego problemu, jaki miała premiera PlayStation pięć, gdzie ja tej konsoli nie mogłem kupić przez rok w Wielkiej Brytanii, bo ona po prostu poszła jak świeże bułki. Yy, Janusze biznesu wykupili wszystko potem na eBayu, pchali po dwieście, po trzysta funtów więcej niż ta konsola kosztowała, powiedzmy, w jakimś tutaj sklepie. Więc ja nie wiem, kochani, powiedzcie, wypowiedzcie się tutaj, jak możecie, w komentarzach, co wy w ogóle myślicie o obecnej generacji konsol, no bo mamy pięć lat po premierze i ja nie widzę gier. Gdzie są gry od Naughty Dog? No wiemy, że pracują tam nad tym Intergalactic, no ja wiem o tym, no ale kiedy to wyjdzie? Gdzie są jakieś nowe gry? Gdzie są nowe I P od właśnie Naughty Dog, od Guerrilla? No pewnie pracują nad nowym Horizonem, bo ja to są moje ulubione gry, dlatego o nich mówię. Gdzie jest nowe Uncharted? Gdzie jest nowe The Last of Us?
Kurczę, czy jakiekolwiek inne fajne I P. No teraz, y, zero zero siedem wyjdzie, też jestem ciekawy tego tytułu. Em, co tam, Cronos wyszedł. No to faktycznie powiem wam, że chyba w tym roku, pod koniec tego roku zacznę wykorzystywać w pełni możliwości PlayStation pięć. No bo ja tak naprawdę we wszystko co gram, to mógłbym bez problemu dalej grać na PlayStation cztery Pro i powiem wam szczerze, że tam jest naprawdę świetna grafika. Ja wiem, że tam jest tylko trzydzieści klatek, że większość tych gier, które mm, chodzą w sześćdziesięciu klatkach na PlayStation pięć, to do PlayStation cztery Pro ma tylko trzydzieści. Ale ja bym mógł dalej grać. No i powiedzcie, powiedzcie się w komentarzach, bo ja jestem bardzo ciekawy waszej opinii, co wy w ogóle myślicie o tej generacji konsol. Jeżeli chodzi o Xboxa Series S, Series X, PlayStation pięć, ja już o PlayStation pięć Pro to nawet, słuchajcie, nie mówię, bo ja tego sprzętu nie kupiłem. Nie kupiłem go z bardzo prozaicznego powodu, bo tak jak mówię, nie mia-, nie było gier nawet na PlayStation pięć, które mógłbym ja, za-, które by mnie interesowały. Bo jakieś tam Returnal i wiele innych tytułów, które wyszły stricte na PlayStation pięć, po prostu ja w to nie gram. To nie jest mój gatunek gier, w które ja się zagrywam. Ja lubię gry przygodowe i zakochany jestem w Uncharted, w The Last of Us, w Horizon Zero Dawn, od tych markowych, takich naprawdę sztosowych tytułów, które wychodziły tylko na konsolę PlayStation pięć. Wiem, że część z was się od tego odbiła, bo też pisaliście mi nieraz w komentarzach, że to nie są wasze klimaty i pewnie się zagrywacie w zupełnie coś innego. Dlatego powiedzcie mi, wy, którzy posiadacie PlayStation pięć, wy, którzy posiadacie Xboxa Series X, czy wy przez te pięć lat wykorzystaliście tą konsolę? Czy wy wykorzystaliście tą konsolę? No bo ja powiem szczerze, że nie. Usiadłem ostatnio i miałem taką zawiechę, mówię, kurczę, ty, ty, stoi Pro, ona w tej chwili korzysta z niej moja córka, także ta konsola się tam nie marnuje, ona tam raz na jakiś czas jest odpalana, ale to ona równie dobrze mogłaby tu stać i być podłączona do tego telewizora cztery K i kurczę, ja bym mógł dalej grać i się cieszyć grami. Naprawdę, bo we wszystko bym zagrał, we wszystko bym zagrał. Troszeczkę w gorszej grafice, troszeczkę w niższym klatkarzu, ale dalej bym grał. A więc czy ta moc, która będzie w PlayStation sześć i te wszystkie bajery, które tam przyjdą, czy to będzie mi potrzebne na sam start? Ja w to absolutnie wątpię. Ta konsola prawdopodobnie albo już jest u końca produkcji i zaraz polecą devkity do deweloperów, żeby mogli się zapoznać z nowym sprzętem, yy, z tym jak na to pisać, jak na to tworzyć, albo już jest gotowa i prototypy są już gotowe i są testowane i devkity zostaną wysłane do deweloperów. Ale czy będzie sens kupna tej konsoli na start, żeby co? Żeby dostać troszeczkę lepsze tekstury, troszeczkę wyższą rozdzielczość i tak, i tak pewnie upscalowaną różne, różnego rodzaju technikami? Czy żeby dostać, nie wiem, sto dwadzieścia klatek zamiast sześćdziesięciu w jakimś tam starym tytule?
Tak jak chociażby ma to miejsce w Gears na PlayStation pięć, które wyszło miesiąc temu, czy tam dwa tygodnie temu. No kochani, nie wiem, nie wiem, ja mam straszną zagwozdkę i troszeczkę jestem zniesmaczony obecną generacją konsol. Minęło tyle czasu, a ja tak naprawdę nie odczułem, że mam PlayStation pięć. Ja wiem, szybsze czasy ładowania, zaraz mi napiszecie, dysk Navi, N V M E, no ja, ja to rozumiem, ja, to jest fajne, to jest wszystko fajne i ja to odczuwam. Odczuwam sześćdziesiąt klatek, ciężko byłoby mi się przestawić w tej chwili z trzydziestu na sześćdziesiąt, ale grałem w trzydziestu, grałem w trzydziestu przez wiele, wiele lat i mi nie przeszkadzało to na PlayStation cztery Pro. Absolutnie mi to nie przeszkadzało. Gdybym nie zobaczył różnicy, prawdopodobnie dalej bym grał w trzydziestu klatkach, no bo czego oczy nie widzą, tego serce nie boli. Taka jest prawda, kochani. Jak nie widzicie porównania, nie macie z czymś, no to nie, nie możecie czuć zażenowania ani smutku, że tego nie macie, bo nie wiecie, że istnieje. Wiadomo, że jako pecetowiec, napijcie się kawki. Jako pecetowiec grałem w sześćdziesięciu klatkach i grałem w stu dwudziestu na takim monitorze. Jest to różnica, ale te trzydzieści na PlayStation cztery Pro cały czas robiło robotę i fajnie się w to grało. Dlatego, kochani, ja robię właśnie to Pogadajmy przy kawie na totalnym luzie. Teraz będzie regularnie. Pamiętacie, trzysta łapek w górę, komentarz pod waszym komentarzem słowo kubek i kubeczki rozlosujemy. Polecą do was cztery kubeczki, może pięć. Zobaczę, ile, ile uda mi się zdołać tych ku-, zdoła zdobyć tych kubeczków, wyprodukować i wtedy roześlę je do was i będziemy sobie razem pili z nich kawkę właśnie w tej serii. Czekam na wasze komentarze. W ogóle wrzuciłem ostatnio shortsa z ogromnym podziękowaniem dla was wszystkich za to, że tu jesteście. Za to, że wspieracie ten fanowski projekt, jakim jest Fan Gier Tech, że słuchacie, chcecie posłuchać tego, co mam do powiedzenia, bardzo sobie to cenię. I mam nadzieję, że ten kanał dalej będzie się rozwijał, no bo nie ukrywam, kiedy te łapki pod filmem się pojawiają, kiedy widzę, że te filmy się oglądają do końca, to jest radocha. Jest radocha i wiem, że ktoś, że ktoś czeka na te filmy i chce je obejrzeć. I to dodaje powerka, chce mi się tu usiąść, mimo tego, że jest na przykład tutaj gorąco, teraz dwadzieścia siedem stopni i coś dla was nagrać, z czymś się z wami podzielić, ale też posłuchać szczególnie tego, co wy macie do mnie do powiedzenia. Życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć. Chciałbym podziękować za twoje wsparcie na moim kanale. Twój like, komentarz i subskrypcja oznaczają dla mnie wiele. Mam małą prośbę. Jeśli spodobał Ci się ten film, czy mógłbyś go udostępnić w swoich mediach społecznościowych? Razem możemy dotrzeć do większej liczby osób. Dziękuję Ci za wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych filmach.